Hejka, tu Ada. Dzisiaj czeka mnie jazda na Froście. Jeśli pamiętacie, to w jednym odcinku już go poznaliście, bo go lonżowałam. Ale dzisiaj po raz pierwszy będę na nim jeździć. Dzisiaj jest dopiero pierwszy raz, ponieważ jest on dla jeźdźców, którzy mają co najmniej brązową odznakę, czyli już też dla mnie. Jest on wałachem rasy fiordzkiej i jest dziesięciolatkiem. Jak możecie się domyśleć, jest on dość trudnym koniem i niech was nie zwiedzie to, że jest taki spokojny w boksie. Sama zbytnio nie wiem, czego się spodziewać, dlatego będzie to indywidualna jazda. Z instruktorką umówiłyśmy się tak, że na razie nie będzie mi dawać wskazówek co do pracy z nim, aby zobaczyć, jak sama będę sobie radzić. Stęp jak stęp, nie ma co zbytnio oceniać, szczególnie na początku. Może jedynie fakt, że czuć, iż jest on bardzo leniwy. Problemy zaczęły się już robić tak naprawdę w momencie, kiedy zaczęłam robić wolty. Był bardzo niechętny i uparty już przy drugiej wolcie. Gdy dostałam polecenie, że mogę zakłusować, po dodaniu łydki najpierw mi się zatrzymał, dopiero po chwili zareagował i przeszedł do kłusa. I ponownie, dopóki nie zaczęłam od niego czegokolwiek wymagać, było dobrze. Przy woltach zaczął mi przechodzić do stępu, jakby w ogóle nie reagował na sygnały.
Doszło do tego, że momentami zaczął mi już brykać i nie było to związane z tym, że miał za dużo energii i chciał ją wyładować, tylko jego niechęcią do pracy. Spodziewałam się, że będzie ciężko, bo nie bez powodu w końcu jest wymagane co najmniej brązowej odznaki, ale nie sądziłam, że już przy podstawowych czynnościach będą problemy. Miałam już tego serdecznie dość. Byłam wykończona tą jazdą i byłam naprawdę na skraju załamania. I w tym momencie na całe szczęście postanowiła wkroczyć instruktorka. Powiedziała mi pokrótce, jak się pracuje z takim typem konia. Wytłumaczyła, że potrzebuje on więcej niż inne konie luźnej ręki i pochwał w postaci odpoczynku. Że jest ten koń na tyle inteligentny, że kombinuje na wszystkie sposoby, by za bardzo nie być zbierany i nie powtarzać jakichś figur. I niestety na tym etapie moich umiejętności nie poradzę sobie, by wydawać mu komendy jak zazwyczaj u innych koni. Gdy próbuję się to zrobić, czuję się stłamszony i jeszcze bardziej odmawia współpracy. Tak więc zaczęłam wykorzystywać te słowa. Skończyłam z wymaganiem od niego chodzenia w ramach i po tym, jak podobało mi się, jak chodził, dawałam mu chwilę stępa na luźnej wodzy. W takich zabiegach było czuć, jak Frost powoli się rozluźnia, nie jest już taki spięty. Ja zresztą też się bardziej rozluźniłam, jak już wiedziałam, jak ma się z nim obchodzić. Wciąż nie była to wspaniała jazda, bo wymagałam od siebie więcej, ale przynajmniej przestała być katorgą i karą dla mnie i dla Frosta. Instruktorka spytała się, czy będę gotowa na galop, czy chcę sobie odpuścić. Stwierdziłam, że nie ma co odpuszczać, gorzej być już nie może, a może chociaż dobrze zakończymy tą jazdę. Oczywiście przed galopem było sporo stępa, a nawet stania w miejscu, by Frost był rozluźniony i chętny do niego. Przy zagalopowaniu Frost pozwolił sobie jeszcze na strzelenie jednego baranka.
Raz mi jeszcze przeszedł sam do kusa, ale w narożniku znów zagalopował. Ciężko było się przystosować do jego powolnego galopu i do tego, żeby pilnować, aby w odpowiednich momentach dać mu nagrodę w postaci kusu, nim był zirytowany. Ale po przejściach, jakie mieliśmy na tej jeździe, galop poszedł względnie dobrze. Już naprawdę wolałam odpały gold niż takie ślimacze tempo, z którym zbytnio nic nie mogę zrobić, by nie zniechęcić Frosta. Po galopie oczywiście znowu dużo stępa na luźnej wodzy. Następnie odprowadzam Frosta na padok, ponieważ w dzisiejszym dniu tylko ja miałam na nim jazdę, a jest bardzo ładna pogoda. I co mogę powiedzieć o dzisiejszej jeździe? Kompletnie nie spodziewałam się takiego typu komplikacji. Na pewno nie będę chętnie wracać do jazdy na Froście, przynajmniej na razie, bo jednak wolę dużo pracy na treningu. Nie jestem do końca zadowolona z tej jazdy i czuję niesmak, szczególnie po początku. No ale cóż, nie każda jazda musi być idealna i w pełni satysfakcjonująca. Wiadomo, było to kompletnie nowe doświadczenie dla mnie i czegoś mnie właśnie nauczyło. A o to przecież też chodzi w tym wszystkim, prawda? Żeby się uczyć czegoś nowego. I to na tyle dzisiaj. Do następnego. Pa!